WORD-om zależy na tym, żeby jak najwięcej osób oblało egzamin na prawo jazdy. Prawda jest taka, że gdyby WORD-owi zależało na tym, żebyście jak najwięcej oblewali te egzaminy, to ani pan dyrektor WORD-u w Białymstoku, ani w Łomży, ani w Ostrołęce, czy w innych WORD-ach, gdzie byłem, nie wpuściłby mnie na plac WORD-u, żeby wam pokazać, jak to wszystko wygląda od kuchni. Ale dyrektorzy WORD-ów wpuszczają mnie na place manewrowe, często sami ze mną rozmawiają, żeby wytłumaczyć wam ten cały egzamin na prawo jazdy, żebyście mogli zobaczyć na filmach za darmo na moim kanale, jak wyglądają place manewrowe, co gdzie się robi, na co uważać, ale wy dalej macie święte przekonanie, że wszystkiemu winien jest WORD. Najpierw to szukajcie winy u siebie, szukajcie winy u swoich instruktorów nauki jazdy, czy was przygotowali do egzaminu, a na sam koniec dopiero szukajcie winy w ośrodku ruchu drogowego i u egzaminatora. A jeżeli uważacie, że egzaminator was nieprawidłowo ocenił, to trzeba złożyć odwołanie od wyniku egzaminu. Jeżeli uważacie, że zachowanie egzaminatora było niewłaściwe i wpłynęło na wynik negatywny egzaminu, to dodatkowo można złożyć skargę na egzaminatora. Z tym, że wy nic z tym nie robicie, tylko płaczecie w internetach, że tak mnie źle egzaminator potraktował. A może nie miał innego wyjścia, tylko po prostu musiał oblać.